Jak co roku dzieci z naszej parafii, zaprzyjaźnione z naszą grupą misyjną, przygotowały kolędników misyjnych. W ten sposób poprzez swoje kolędowanie chcą wspomagać misjonarzy pracujących w różnych placówkach. W tym roku tak się złożyło szczęśliwie, że przyjechał do nas ojciec Jarosław Kruk z zaprzyjaźnionej parafii w Bołszowcach na Ukrainie. Jest to nasza partnerska parafia i w ten sposób my również chcieliśmy właśnie poprzez to kolędowanie dzieci i zbieranie pieniążków pomóc tej parafii.
Hej pasterze, do szopy potańcu. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Serce drży, z przejęcia głos się załamuje, ja, anioł malutki, nowinę zwiastuję. Oto Bóg Wszechmocny, Stwórca tego świata, przyszedł do człowieka.
Jako brat do brata.
Niepojęta miłość Boga Wszechmogącego, tak się dać, rozbroić dla człowieka grzesznego.
Szczęśliwy być musi, kto ufa miłości. W jego sercu pokój i radość zagości.
Jak tu się nie dzielić, nie głosić orędzia, gdy jeszcze tylu z nas nie spotkało szczęścia.
W krajach ogarniętych wojną, konfliktami, dzieci są bezbronne, przerażone, same. Tracą bezpieczeństwo, swoich bliskich, domy. Ciężki los przed nimi, gdy w armię wcielone.
Nie martw się, mój bracie, ja, chłopiec ubogi, oddam ci swój chleb, postawię na nogi.
Musimy pamiętać, że Bóg wciąż się rodzi w ubóstwie, bez domu, o głodzie i chłodzie.
Kto serce okaże, kto szaty użyczy, ten na miłosierdzie Boże może liczyć.
Niech wam Pan Bóg serce dobre wynagrodzi.
A Jezus maleńki do serca przychodzi. Niechaj miłość, pokój w waszym domu gości.
Niechaj dary ducha spłyną w obfitości.
Niech światło z Betlejem rozjaśnia noc ciemną.
Dzięki Wam ta droga nie była daremną. W podzięce za serce niechaj od nas będą maleńkie pamiątki.
Pamiątki z kolędą.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.